Dzisiaj przeżywamy taką niecodzienną uroczystość, ponieważ świętujemy siedemdziesięciopięciolecie Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieprzowie. Bardzo serdecznie witam wszystkich uczestniczących w tej mszy świętej. Serdecznie pozdrawiam przybyłych gości, oficjalne delegacje na czele z panem posłem Tomaszem Zielińskim, z panem starostą tomaszowskim Henrykiem Karwanem. Pozdrawiam wszyscy, cały zarząd Ochotniczej Straży Pożarnej, strażaków emerytowanych, wszystkich druhów, poczty sztandarowe, strażacką orkiestrę i wszystkich, którzy tutaj z nami świętują, dziękując Panu Bogu za ten jubileusz. Kiedy jedziemy do Zamościa na tej trasie, tam na jednej z remiz strażackich jest taki mural, nie, taka grafika na ścianie, jest obraz strażaka i napis: dla was idziemy w ogień. Przyznam, że od takiej strony P R-owskiej to jest bardzo mocne przesłanie. Dla was idziemy w ogień. Nie? A to pójście w ogień rzeczywiście wymaga e, wielkiej odwagi. Ale taka odwaga i męstwo jest nam potrzebne, każdemu z nas, również wobec tych żywiołów, tych w cudzysłowie potworów, które napotykamy na swojej drodze życia. Jednak taka postawa męstwa i odwagi rodzi się z uznania w Jezusie Chrystusie swojego Pana. Błogosławił Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
Poczty, poczt!
Na kawę zapraszam.
Szanowni Państwo, druhny i druhowie strażacy. Za chwilę rozpoczną się uroczystości z okazji obchodów jubileuszu siedemdziesięciopięciolecia Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieprzowie, podczas której zostanie wręczony odnowiony sztandar. Dowódca uroczystości złoży meldunek i nastąpi przegląd pododdziałów Ochotniczych Straży Pożarnych oraz wciągnięcie flagi państwowej na maszt. Do przeprowadzenia powyższych punktów uroczystości proszę dowódcę uroczystości druha Piotra Pankiewicza oraz wiceprezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Lublinie druha Stanisława Kielecha.
Pododdział, bacz! Na prawo, patrz!
Druhu prezesie, dowódca uroczystości Piotr Pankiewicz melduje pododdział Ochotniczej Straży Pożarnej do uroczystego apelu z okazji siedemdziesięciopięciolecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieprzowie.
Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej. Marsz!
Skład pocztu flagowego: Emilia Warmińska, Wojciech Rarot, Patrycja Bucior.
Z ogromną radością i dumą witam Państwa na uroczystości z, oko- z okazji siedemdziesięciopięciolecia istnienia Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieprzowie, połączonej z poświęceniem naszego nowego sztandaru, symbolu honoru, tradycji i służby. To piękny jubileusz, który przypomina nam o długoletniej historii, poświęceniu i odwadze tych, którzy przez lata, przez te wszystkie lata służyli i służą naszej społeczności. Dzisiejszy dzień to nie tylko święto naszej jednostki, ale całej społeczności. To chwila, w której spoglądamy z szacunkiem w przeszłość i z nadzieją patrzymy w przyszłość. Przed nami wiele wyzwań, ale i możliwości, którym tylko razem możemy sprostać. Chciałabym w tym miejscu złożyć najserdeczniejsze podziękowania wszystkim druhnom i druhom O S P Wieprzów, zarówno tym obecnie pełniącym służbę, jak i tym, którzy przez dekady budowali naszą jednostkę. Dziękuję Wam za oddanie i poświęcenie, za gotowość niesienia pomocy niezależnie od pory dnia i warunków. Nie zapominamy o tych, którzy tworzyli historię naszej jednostki, o tych, którzy kształtowali jej dziedzictwo, a także o tych, którzy odeszli od nas, ale pozostają w naszej pamięci jako bohaterowie i wzór do naśladowania. Nie możemy zapomnieć o młodzieżowej drużynie pożarniczej, która z pasją i entuzjazmem kształtuje przyszłe pokolenie strażaków. To właśnie oni są naszą nadzieją i gwarancją kontynuacji tej pięknej tradycji. Chciałabym również serdecznie podziękować rodzinom naszych druhen i druhów. Bez waszej nieocenionej pomocy i wsparcia nasza, nasza służba społeczności nie byłaby możliwa. To właśnie wasza obecność i zrozumienie dają nam siłę do codziennej gotowości i poświęceń. To, dla, to na was, żony, mężowie i rodzice, spadają obowiązki domowe, gdy my biegniemy na wezwanie syreny alarmowej. Dziękuję, dziękujemy Wam za cierpliwość, wyrozumiałość i nieustające wsparcie. To dzięki Wam możemy pełnić naszą służbę z pełnym zaangażowaniem. Nie byłoby dzisiejszego święta bez mieszkańców Wieprzowa, którzy zawsze darzyli nas zaufaniem i wspierali naszą działalność. Jesteśmy strażakami, ochotnikami, a to znaczy, że jesteśmy częścią tej społeczności. Służymy Wam i razem z Wami świętujemy. Niech nowy sztandar towarzyszy nam przez kolejne pokolenia w służbie Bogu, Ojczyźnie i bliźniemu.
Obecnie nastąpi ceremonia pożegnania sztandaru O S P Wieprzów. Na podstawie artykułu paragrafu czterdziestego pierwszego punkt czwarty Statutu Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego w Lublinie nadaje odnowiony sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieprzowie, gmina Tarnawatka, jako symbol ofiarnego działania w ochronie przeciwpożarowej na rzecz ratowania życia, zdrowia i mienia. Podpisano prezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Lublinie Marian Starownik. Lublin, dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Skład pocztu sztandarowego: Andrzej Radkowski, Michał Kardasz, Damian Jarechowicz.
Do pożegnania sztandaru marsz!
Delegacja O S P Wieprzów do pożegnania sztandaru marsz! D L M. Poczet sztandarowy do pożegnalnej prezentacji marsz!
Akt Fundacji Sztandaru Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieprzowie. Na podstawie paragrafu szóstego punkt drugi Statuty, Statutu Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz paragrafu trzeciego Ochotniczej Straży Pożarnej Społeczny Komitet Fundacyjny działający w imieniu społeczności Sołectwa Wieprzów oraz gminy Tarnawatka funduje sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieprzowie jako symbol ofiarnego działania w ochronie przeciwpożarowej na rzecz ratowania życia, zdrowia i mienia. Uzasadnienie. Biorąc pod uwagę nieprzerwaną siedemdziesięciopięcioletnią służbę mieszkańcom wsi oraz ważną rolę, jaką odgrywała i odgrywa O S P w jej życiu, a także życiu gminy Tarnawatka, z inspiracji mieszkańców i władz samorządowych, społeczeństwo sołectwa Wieprzów ufundowało Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieprzowie w roku jej jubileuszu siedemdziesięciopięciolecia działalności sztandar, którego symbolika nawiązuje do wartości najwyższych, jakimi są służba ojczyźnie, społeczeństwu, ratowanie życia i zdrowia każdego człowieka. Podpisano Społeczny Komitet Fundacji Sztandaru.
Złego. Módlmy się. Boże, który dajesz początek wszelkim wspólnotom, pobłogosław ten sztandar należący do Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieprzowie. Spraw, aby wszyscy, których ten znak jednoczy, stali się wspólnotą pokoju i stałej gotowości do niesienia pomocy innym. Za przyczyną świętego Floriana, patrona strażaków, udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Na stronie głównej płata sztandaru czerwonej, a wersie symetrycznie na środku znajduje się znak Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej, w otoku napis Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. Na odwrotnej stronie płata sztandaru niebieskiej rewersie symetrycznie w środku umieszczona jest dewiza obrazująca wizerunek świętego Floriana, patrona strażaków, z napisem w otoku Ochotnicza Straż Pożarna w Wieprzowie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do dwa tysiące dwudziestego piątego. Teraz nastąpi wręczenie sztandaru. O jego wręczenie proszę przedstawiciela Komitetu Fundacji Sztandaru dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieprzowie Roberta Kuźniarza oraz wiceprezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Lublinie druha Stanisława Kielecha.
Pododdział baczność. Na prawo, patrz. Poczet sztandarowy. Do wręczenia sztandaru. Wystąp.
W imieniu Komitetu Społecznego Fundacji Sztandaru dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieprzowie przekazuję ten sztandar do dalszego wręczenia.
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Województwa Lubelskiego przekazuję sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieprzowie, ufundowany przez społeczność miejscowości Wieprzów i gminy Tarnawatka, jako symbol ofiarnej służby w ochronie przeciwpożarowej w celu ratowania mienia i życia ludzkiego.
Ku chwale ojczyzny. Strzeżcie honoru tego sztandaru jak źrenicy oka.
Przyrzekamy, że honoru tego sztandaru nie splamimy.
W uznaniu zasług jednostka uchwałą Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej została odznaczona złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Z dnia piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Ochotnicza Straż Pożarna Wieprzów, powiat tomaszowski, województwo lubelskie została odznaczona złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa, za wieloletnią ofiarną działalność w ochronie przeciwpożarowej dla dobra społeczeństwa i Rzeczypospolitej Polskiej. Podpisano prezes Zarządu Głównego Związku O S P R P Waldemar Pawlak. Warszawa, dnia szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Głównego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczypospolitej.
Do prezentacji sztandaru marsz!
Skład pocztu sztandarowego: Andrzej Bucior, Mateusz Nowak, Piotr Więcławek.
I przekazujemy strażackie pozdrowienia. Proszę przyjąć najserdeczniejsze podziękowania za ofiarną społeczną służbę drugiemu człowiekowi, za trud włożony w realizację przedsięwzięć mających na celu ochronę życia, zdrowia, mienia i środowiska przed pożarem lub innym zagrożeniem. Przez ten cały okres funkcjonowania Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieprzowie druhowie uczestniczyli w wielu akcjach ratowniczych oraz podejmowali liczne działania na rzecz ochrony przeciwpożarowej mieszkańców gminy Tarnawatka. Nadanie waszej jednostce sztandaru w dniu dzisiejszym, w momencie tak ważnego jubileuszu, jest więc wyrazem wdzięczności i uznania za wasze zaangażowanie oraz niesienie pomocy mieszkańcom gminy Tarnawatka. Wyrazy szczególnego szacunku kieruję pod adresem seniorów i weteranów ochotniczego pożarnictwa. W tym uroczystym dniu życzymy wszystkim strażakom dalszego podnoszenia swojej kwalifikacji oraz wielu sukcesów w służbie oraz pomyślności w życiu osobistym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.